Szanowni Państwo, to cud, że w ciągu 2 godzin takie tłumy spontanicznie tu przyszły, jak dawne staropolskie pospolite ruszenie. I powiem Państwu taką rzecz. Była taka beznadziejna sytuacja w polskiej historii, gdy podczas potopu szwedzkiego król szwedzki zdobył nawet Wawel i szedł wśród grobów polskich królów z satysfakcją, że pokonał Rzeczpospolitą, że pokonał Republikę. I wtedy ksiądz Szymon Starowolski zaczepił szwedzkiego króla i mówi w jego pyszną gębę, mówi tak, to było po łacinie Deus mirabilis fortuna variabilis. Bóg jest miłościwy, a fortuna zmienna. I dzisiaj tam, w ten gmach, możemy śmiało powiedzieć, Bóg jest dla Polski miłościwy, a dla was, Tusku i Trzaskowski, fortuna jest zmienna. Jeszcze odwróci się ten los. Jeszcze Polska zwycięży. Dziękuję.